I know y'all, I know y'all, y'all brothers out there used to watching me, watching me. But don't watch me, don't watch me, watch my feet.
Siemanko wszystkim, z tej strony W S G siedem i dzisiaj mam dla was kolejny odcinek z Need for Speed Most Wanted dwa tysiące dwanaście. Tak jest, jak widzicie, mamy tutaj sobie Mercedesika S L sześćdziesiąt pięć A M G. A czemu wybrałem ten samochód? No, on po prostu brzmi przepięknie, no i wygląda też nie najgorzej, więc dlatego go właśnie wybrałem, chociaż nie jestem jakimś fanem Mercedesów, ale akurat ten mi się model bardzo podoba. Także no, zróbmy sobie jakiś wyścig, bo tu jak widzicie dwa już zrobiłem, żeby trochę lepiej mi się tym jeździło na żywo, a więc zróbmy sobie to, bo tam możemy odblokować, y, aero, y, no, body i tak dalej. Także będzie lepiej się jeszcze nam szybciej jeździło. Także nie przedłużajmy, jedźmy do wyścigu. O, znowu pomyliłem drogę, tak jak zawsze fail na początku. <laughs> Ale jedziemy dalej. Uuu, sorry ziom. Porysowałeś mojego Mercedesa, a ja do ciebie mówię sorry. Ha, you mad bro. Dobra, lecimy dalej. Zobaczymy, jaką prędkość sobie rozwiniemy tutaj. Chociaż wątpię, że będzie ona jakaś tam wysoka. Mam nadzieję, że mnie lepiej słyszycie tym razem, bo ostatnio w tamtym filmiku z Need for Speeda mnie było słabo słychać. A jest to, ponieważ mój mikrofon jest bardzo cichy, a... To znaczy nie jest bardzo cichy, ale gra jest zrobiona tak głośno, że nawet na minimum jak ustawiłem, to sami zresztą widzieliście, było za głośno. Wow, ale spotkanie! Ha, nie goni mnie, ale spoko. Już myślałem, że mnie będą gonić pały. Tam lekko bokiem <laughs> wleciałem. Skosiłem kilka latarni przy okazji, ale... Ale jest G. Ym, zobaczymy, co tu się jeszcze da zrobić. I mamy cutscenkę przepiękną w tej grze, one są naprawdę świetne, a więc oglądnijmy sobie, nie przerywajmy, razem sobie oglądnijmy tak romantycznie, wiecie. <laughs> Nie no. Oglądamy. Cii. Jest bardzo pięknie, mówię wam. Widzieliście? Te cutscenki są po prostu mistrzowskie, a więc lecimy. Ups! Ha, nie spodziewaliście się tego, co? <laughs> No niestety, ale już wam nie pokażę, co zdarzyło się w tamtym wyścigu, bo po prostu była to masakra. <laughs> Nie dość, że prawie przedostatni chyba, albo czwarty dojechałem, nie wiem, już nie pamiętam, to kurde, za każdym razem prawie coś wpadałem, miałem takiego pecha, więc zrobiłem tak, jak zrobiłem. I teraz mamy ze sobą McLarena, jak widzicie. Nie pamiętam modelu, ale jest on teraz już żółty, ponieważ zmieniłem w nim kolor. I tak, zrobimy sobie tu jakiś wyścig, już sobie ustawiłem, pozwoliłem sobie ustawić, no i spróbujemy coś do niego wygrać. Czyli tam nitro na początku, bo tutaj na razie nic nie mam, pierwszy raz nim praktycznie jadę. O, ale fajnie się spoiler wysuwa.
Spoko. No, nawet tego nie zauważyłem, jak grałem. Także ten komentarz nagrywam właśnie po tym, jak grałem, czyli to nie było kręcone na żywo, a jest to ponieważ, em, tak jak mówiłem w wcześniejszym odcinku, mnie było źle słychać i po prostu ta gra jest za głośna. Ustawi-, nawet jak ustawiam na minimum, to nie, nie, można, nie, nie da się mnie usłyszeć, kiedy gram i nagrywam. Także no, niestety, ale musiałem to zrobić nie na żywo, czyli najpierw nagrałem te gameplaya, a teraz to, to komentuję i oglądam. Czyli no, tak pół na żywo, że tak powiem, to jest. A więc no, jedziemy sobie. Jeszcze nam zostało jeden kilometr i trzysta metrów. No i zobaczymy, czy nam się uda wygrać ten wyścig. Tutaj lekki drifcik. A, no i jak widzicie, ta grafika to jest po prostu coś pięknego. Ten Frostbite dwa naprawdę dużo potrafi, a moim zdaniem on jeszcze nie jest tak wykorzystany do końca. Chociaż i tak to bardzo ładnie wygląda. A będę mógł niedługo już przetestować te gry na Frostbite dwa, czyli Battlefield trzy i to Need for Speeda na maksa, na wszystko na ultra, nawet z anti-aliasingiem, czy jak to tam się zwie, ponieważ zakupiłem sobie właśnie nową kartę i graficzną i no, po prostu ona będzie dawała sobie radę na luziku z wszystkim na ultra. Także moje, jakość moich materiałów się oczywiście poprawi, bo będziecie wszystkie widzieć gry takie jak powinno, tak jak powinny wyglądać one. Także no, mamy następną cutscenkę. Ech, trochę tutaj na czerwono, nie wiem co to oznacza. Pewnie agresję na drodze. A więc dobra, będziemy jechać agresywnie. <laughs> Także jedziemy. No, także karty jeszcze nie mam zamontowanej, bo ją kupiłem, ale muszę kupić e, adapter dodatkowy, ponieważ nie mam e, wyjścia z zasilacza dodatkowego sześciopinowego, więc muszę kupić adapter, bo mam dwa wolne czteropinowe wyjścia. Taki adapter, który to właśnie przełoży na sześciopinowe i będę mógł podpiąć swoją karteczkę i pogramy. Yy, właśnie, nawet nie <laughs> powiedziałem, jaka to karta. Udało mi się kupić od kolegi w bardzo, bardzo, bardzo taniej cenie. Jak na tą kartę jest to właśnie Need for, e, Need for Speed, co ja gadam. <laughs> Nvidia GeForce em, G T X pięćset sześćdziesiąt Ti. Y, chyba właśnie od F G, jeżeli się nie mylę. Jeszcze nie wiem, <laughs> bo dopiero kartę będę miał jutro u siebie. F G albo Gigabyte, nie jestem pewien, pewien ta edycja. No ale bądź co bądź i tak będzie dobra. Także no. Zobaczymy, jak to będzie wszystko śmigało. Na razie zamówiłem właśnie tamten adapter i czekam, więc przedtem i tak nawet nie podłączę sprzętu.
Ale koniec gadania o tym, pewnie już was zanudziłem na śmierć i pogadajmy trochę o tej grze. Jak widzicie, cały czas faile robię, wpadam w coś albo coś, ale, ale uda mi się ten wyścig wygrać i to mnie bardzo zdziwiło, dlatego wrzucam ten materiał, ponieważ nawet nie wiedziałem, że można tyle failów po-, popełnić i tak to wygrać, czyli gra nie jest w sumie taka trudna. Chociaż no wiadomo, gra, akurat ten wyścig po nitro jest chyba na łatwym, a nitro mi się najbardziej przydaje, więc, więc no. Więc po prostu muszę to zrobić. A następny wyścig to chyba, który zrobimy sobie, to będzie na średnim, więc już będzie trochę ciężej. Ale tutaj i tak nie jest najgorzej. Przynajmniej jest dużo akcji. <laughs> O, na przykład jak ta lekki dzwon. I no. Zobaczymy, co tu nam wyjdzie. Drifcik, tak jest. O, następny dzwonek. Jak zwykle. Ja to mam fuksa. <laughs> No, już mój McLaren tak ładnie nie wygląda, jak zresztą sami widzicie. Wyglądał o dużo, dużo lepiej. Teraz wygląda jak jakiś ze śrotu samochód, ale jeździ, czyli nic to nam nie przeszkadza. O, mamy tutaj Forda G T czterdzieści, tutaj Maserati jakieś. Zapomniałem modelu jak zwykle. Jakoś ja w tych najnowszych samochodach to się nie łapię. Starsze samochody to znam prawie wszystkie, ale te nowsze to nie wiem czemu tak. Jakoś nie jestem na czasie z tą motoryzacją taką superkarową, z superkarami. Bo na przykład B M K to każdy zna, <laughs> bo jestem ich fanem, jak wcześniej chyba już wam mówiłem. Chociaż nie jestem pewien, a więc jak nie mówiłem, to mówię teraz. <laughs> Jestem fanem B M W. I no. Uuu, ale skok. Tak jest. Ale coś nie jest najszybszy ten McLaren. Ja myślałem, że on jest szybszy. W ogóle po jakimś czasie, chyba po tym drugim wyścigu, jak z-, chciałem zrobić bączka, to odkryłem, że to jest cztery napęd <laughs> samochód, a nie tył. Więc dlatego mi się tak dziwnie jakoś jeździło. Inaczej niż wszystkimi poprzednimi, bo wcześniej jeździłem tylko tylnio napędówkami w tej grze. O, co to jest? O, no to właśnie ten Mercedes, który widzieliście na początku i lekko go skasowałem. No. <laughs> Także to by było na tyle. Ehm, co tu jeszcze powiedzieć? Jak wiadomo, to mówiłem, że to będzie nowa seria tej gry, ale jakoś tak, e, nie cieszy się ona popularnością na moim kanale, więc nie wiem, czy dalej robić odcinki. Napiszcie mi w komentarzach albo zostawcie lajka, jeżeli chcecie widzieć więcej tych materiałów z tej gry, a jeżeli nie, to po prostu zignorujcie. E, no. I tutaj udało nam się wygrać jakimś cudem, nie wiem, taki tam lamiłem przez cały wyścig, ale pod koniec jakoś mi się udało ich wszystkich wyprzedzić.
I udało mi się wygrać nitro i offroad y, opony. Także no. Ups, chyba zawrócimy. Tak jest. O, ale fail, jak zwykle. I lecimy dalej. Mijamy samochody slalomem. Nie, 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 nie. <laughs> Śpiewania już wystarczy na, na tym kanale. Chociaż nie wykluczam czegoś następnego. Może kiedyś się jeszcze coś mi zachce <laughs> przyśpiewać. No. Dużo ludzi właśnie zhejtowało ten filmik, a to przecież wszystko było zrobione dla żartów, więc nie rozumiem was. No zobaczcie, jaki pięk-, w jakim pięknym stanie jest mój McLaren. Samochód, który jest wart nie wiem ile, około miliona może złotych, to <laughs> zobaczcie, w jakim stanie go utrzymałem przez ten jeden wyścig. A więc no, jest żółty, jest ładny, wybite szyby, wszystko. Więc zróbmy sobie na wstępny wyścig. Co my tu mamy? Yy... No, chyba sobie właśnie ten, zrobimy ten wyścig, bo co? Bo przyda nam się zmniejszyć wagę tego samochodu. Co nam oczywiście poprawi przyspieszenie w tym samochodzie i sterowanie. Także jest dobrze. Lecimy. Mamy pięć kilometrów. Ale fajna droga, jeszcze tu chyba nigdy nie byłem. Ups, miałem tu skręcić. Trochę za późno, no ale cóż. Cóż. Lewo. Za trzysta metrów skręć w prawo. Y, trzeci bieg. <laughs> Poproszę. Właśnie. Dopiero się teraz strzeliłem, że nawet w tej grze nie pokazuje, na jakim biegu jedziemy. Trochę lipa. Nawet nie jestem pewien, czy można na manual przestawić chociaż Tiptronika. Nie sprawdzałem, nie wiem. A gram w ogóle na padzie w tą grę, ponieważ na klawiaturze to strasznie się gra w tą grę na pececie. Jest po prostu masakra. Jest takie jakieś opóźnienie po tych przyciskach, że no po prostu nie da się grać. Dlatego podłączyłem swojego pada od PlayStation i jest jak najlepiej. Chociaż też jakoś tak nie reaguje to tak, jakbym chciał, żeby reagowało. No ale udaje mi się grać, więc niektóre wyścigi nawet <laughs> wygrywam. O, właśnie było. Widać, jaki ten pad jest czujny. Skręciłem dawno w lewo hamulec, a no, to znaczy to nie jest wina pada, tylko gry po prostu, nie wiem, jakieś to sterowanie spieprzyli w tej grze, ale poza tym wszystko, wszystko w tej grze jest fajne.
Oczywiście grafika, dźwięki, samochody. Tylko nie podoba mi się to, że te samochody... O, źle pojechałem. Więc musimy zawrócić. Fuck yeah. Oh shit, nigga. Ty policja była. O ja. <laughs> Jaki fuks. Że ich nie smyrłem lekko. I następny nawrót. Zielone strzałeczki. Czy to znaczy, że mamy wcisnąć gaz do dechy? Pewnie, że tak w moim świecie. Także lewo. Prawo. <laughs> Tak jest. O S normalnie. No i w ogóle właśnie szczęśliwego nowego roku, bo tego wam jeszcze nie zdążyłem pożyczyć, yy, ponieważ jest już teraz, jak to nagrywam, drugiego stycznia. Lekkie opóźnienie, ale wiadomo. Życzę wam szczęśliwego nowego roku wszystkim. I co? Czy ten rok będzie lepszy niż poprzedni? No mam nadzieję. Na pewno będzie lepszy, bo w marcu w końcu będę mógł zdawać prawo jazdy, na co czekałem już chyba swoje całe życie. Po prostu jestem takim fanem motoryzacji, że już nie mogę się naprawdę doczekać, żeby w końcu móc legalnie jeździć z samochodem. Także no, mam na co czekać w tym roku, więc myślę, że nie będzie on najgorszy. Byle tylko ze szkołą wszystko dobrze szło i żebym zdał to prawo jazdy. No i oczywiście, żeby nic się tam złego nie przytrafiło. Ani mi, ani najbliższym osobom. I tylko o to mi, tylko na tym mi w zasadzie teraz zależy. A więc lecimy dalej. Mamy tu właśnie drugi wyścig, tak jak mówiłem, tym razem w nocy. Jest to chyba na poziomie średnim, jeżeli się nie mylę. Więc zobaczymy, co nam się tu uda ugrać. Uuu, to było chamskie, ale piękne. <laughs> Wow! Myślałem, że on szybciej jedzie. A tu się jednak szybko bardzo do niego zbliżyłem. Ale mnie zepchał cham. Ale co z tego? Co ci to dało, ziomuś? No trochę ci dało, bo mnie wyprzedziłeś, ale ja już ciebie też. Ale drifcik tak jest. Zawsze jak tędy jadę, to chcę tam przez środek przejechać, ale w wyścigach niestety chyba nie można. Bo to by zabrało dużo sz-, Co? Dogoniłeś mnie? Przecież jechałem na pełnej pi. No właśnie. Um, <laughs> um, dziwne to było, no ale cóż. Dodaje to nam emocji. O, ta nutka jest prześwietna. Nawet sobie ją ściągnąłem właśnie, ale dzwona zaliczył. Właśnie ją sobie ściągnąłem, bo mi się tak spodobała. Ta nutka z gry. Właśnie szukałem soundtracku na swoim dysku i właśnie znalazłem tą piosenkę.
Także no. Który to? To już jest drugie okrążenie. Jak widzicie, ta, ten wyścig akurat jest bardzo taki szybki. Zakręty nie są jakieś ostre i praktycznie cały czas mamy prostą. Więc ten wyścig chyba będzie krótki, <laughs> z tego co mi się wydaje. Nie ma to jak driftować przy dwustu dwudziestu na godzinę, nie? Bardzo realne. <laughs> Nie no, do realizmu to ta gra nic nie ma. Tak jak na przykład Gran Turismo czy inne gry, ale i tak jest fajna. Lubię w nią grać, naprawdę mi daje dużo zabawy, o właśnie. <laughs> I no co. Jest jedną w sumie z lepszych ostatnich tych Need for Speedów, bo jakoś ta reszta mi się nie podobała. W końcu mamy coś, co się ścigamy po mieście. Chociaż w, w Need for Speed Run też był, były urywki po mieście, ale tutaj mamy to na cały czas. Także no jest to jeden z lepszych Need for Speedów, co ostatnio wyszły. Mam nadzieję, że w przyszłym Need for Speedzie znowu nam dadzą um, możliwość tuningowania samochodów, jak i op- optycznie i mechanicznie. Bo tutaj to jest naprawdę lipa niestety w tej grze. Taki tuning to ja dziękuję. Nawet nie możemy nic kupić, nie, nie mamy nic pieniędzy. Ech, bez sensu. Znajduje się samochody, tam trzeba było odblokowywać. No to miało lepszy klimat po prostu. A tak to ja nie wiem, co oni zrobili. Także no, wygraliśmy ten wyścig. Jak widzicie, odblokowaliśmy coś tam. Nawet nie zdążyłem zobaczyć co, już nie pamiętam. A, opony i jeszcze coś tam. Aha, wagę obniżyliśmy. Także no, nasz McLaren powinien teraz być lepszy w prowadzeniu i szybszy. A więc sobie jeszcze go wytestujemy. A teraz zaparkujemy. Także no, to by było na tyle w tym odcinku z Need for Speed Most Wanted. I zapraszam do kolejnych filmików. Siemanko, cześć!
If you're new to my channel.